Cześć wszystkim. Dzisiaj mieliśmy dosyć dużo klientów przyjezdnych. Z Łodzi właściwie była tylko jedna pani. Tak, mieliśmy tutaj klientów z okolicy Łodzi, z Andrespola. Był klient z województwa świętokrzyskiego, który przyjechał do nas ponad 200 km. Był klient, który przyjechał z Płocka, którego serdecznie pozdrawiamy. I była też cała pielgrzymka z Poznania. Zawsze była ta sama kwestia, czyli po prostu przyjeżdżamy do pana, bo u pana ryby żyją, nie zdychają i po wpuszczeniu do akwarii nie ma jakichś tam wielkich problemów. Próbowaliśmy zakupów na giełdach czy też w sklepach zoologicznych i zawsze kończyło się to w ten sam sposób, czyli zgonami już tego samego dnia lub niedługo potem. Klient, który przyjechał do nas z Andrespola, powiedział, że w Andrespolu w sklepie zoologicznym nabył ryby i w ciągu półtora dnia rozwinęła mu się u nich ospa, a po upływie 5 dni właściwie został z pustym akwarium, bo mu wszystkie ryby padły od tego, że wpuścił sobie neonki z ospą do akwarium. Dla nas najważniejsza jest tutaj aklimatyzacja ryb, które do nas przyjeżdżają, wstępne leczenie i aklimatyzacja, dlatego nie dopuszczamy do takich sytuacji. Raczej wyjątkowo rzadko spotykane jest, że ktoś od nas coś kupi i mu gdzieś tam zdechnie. Oczywiście mogą się wydarzyć wypadki przy pakowaniu, brudny kubek albo coś takiego, ale zawsze wtedy uwzględniamy raczej te reklamacje, które ewentualnie się zdarzają, ale w ciągu ostatnich 5 lat naprawdę mieliśmy takich sytuacji, mógłbym na palcach jednej ręki policzyć, ile ich było i pewnie jeszcze wszystkich palców bym nie wykorzystał, więc myślę, że klienci, którzy przyjeżdżają do nas na zakupy, raczej są zadowoleni z jakości, co też podkreślają na każdych zakupach, że wolą przyjechać, zapłacić więcej i mieć ryby w akwarium, które będą długo pływały, a nie kupować w zoologicznym co tydzień nowe ryby, bo po prostu te ryby im zdychają. Więc dla wszystkich, którzy myślą, że biznes na rybkach opiera się na tym, że ryby zdychają, no jak widać nie tylko na tym się opiera. Czasem biznes opiera się też na tym, że właśnie ryby nie zdychają i takimi rybami my właśnie handlujemy. Udało mi się kiedyś wyciągnąć najgorszą hurtownię w Polsce, tak żeby po prostu ludzie chcieli w niej kupować i doprowadzić jakość ryb, która tam była, do tego poziomu, że stała się z najgorszej w najlepszą. Więc wszystko jest możliwe, tylko trzeba chcieć. To nie jest tak, że jak w akwariach macie już jakieś problemy, no to nie da się ich rozwiązać. Da się, tylko trzeba po prostu troszkę energii i nakładu też finansowego do tego, żeby wszystkie choroby wyleczyć i żeby ryby dobrze się miały. Nie ma tutaj rzeczy niemożliwych, jedyne co to trzeba przestać oszczędzać, bo oszczędzanie na żywych zwierzętach Zawsze kończy się w ten sam sposób, czyli płaceniem 2, 3, 4 razy za to samo. Oczywiście są osoby, które mają fart i kupując na giełdach czy też w sklepach zoologicznych zdarza im się, że kilka razy kupią w szemranych miejscach ryby i jakimś cudem one im przeżyją. No ale pytanie, do kiedy ten fart i do kiedy to szczęście towarzyszące tym zakupom w szemranych miejscach. A jak już przyjdzie jakaś katastrofa, no to okazuje się, że oszczędzanie było, że tak powiem, pozorne, bo po tym okresie, kiedy klient płacił mniej za ryby, przyszedł okres pomoru, który wykończył mu całe akwarium i tak musiał do nas trafić albo <laughs> do innego dobrego sklepu czy hurtowni, który mu ryby sprzedał w jakości, która po prostu była zadowalająca, a nie tanim kosztem. Tak jak to wiele sklepów zoologicznych, czy też różnych instytucji, które sprzedają na giełdach obwoźnych, które jeżdżą po całym kraju, oferują towar, który po prostu czasem nawet swoją jakością jest na tyle kiepski, że nie pozwala donieść tych ryb żywych do domu, a już nie mówiąc o tym, żeby po prostu te ryby dobrze się miały i zdychały z starości, a nie na choroby, bo moim mottem jest to, żeby mieć po prostu takie ryby, żeby jedynym problemem, jaki jest, była ich starość, a nie tutaj, jeśli chodzi o jakieś choroby i problemy zdrowotne. Oczywiście i u nas zdarzają się choroby, nawet dzisiaj odkażałem całą hodowlę, bo ostatnio z racji tego, że są niskie temperatury, zdarzają się jakieś tam pleśniowe problemy u ryb. Ale to oczywiście jest wszystko do wyprowadzenia. Najważniejsze jest to, żeby po prostu podjąć walkę i próbować tych chorób się pozbywać, czy to z hodowli, czy sklepu, a nie sprzedawać ryby, dopóki jeszcze żyją, tak jak to robi większość hurtowni, sklepów zoologicznych w Polsce. Po prostu jak ryba jeszcze w miarę dobrze wygląda, już coś zdycha, to tą rybę sprzedają w promocji jak najszybciej, żeby się tylko pozbyć problemu. I niech inni sobie głowę łamią, jak tutaj ją wyleczyć. A potem dzwonicie do mnie wieczorem: panie, kupiłem rybkę, wszystkie ryby mi zdychają w akwarium, co ja mam zrobić, jak mam teraz wyprostować to akwarium? No mówię, no problem zaczął się troszkę wcześniej niż wtedy, kiedy pan no, zaczęły zdychać ryby w akwarium. Większością tutaj problemu pana było nastawienie. Oszczędzanie na żywych istotach zawsze się źle kończy. Czy to chomik, czy to królik, czy to pies. Jak dacie tańszą karmę, słabą podściółkę, to prędzej czy później z tego wynikną problemy. Tak samo jest tutaj w przypadku ryb. Jak będziecie oszczędzać na produktach, no to zamiast oszczędzić pieniądze, wydacie 2 razy, 3 razy, 4 razy, a wtedy już na pewno będzie drożej niż u nas. Na razie, cześć!